Czekaj, no zostałem trochę rozjebany, ci powiem.
Czemu?
No zrobili ten. <laughs> Kamil w lesie i Sejuani na topie.
O kurwa!
To dla mnie gorsze.
Ale to możemy ich zdymać łatwo. Go let invade jakiś? Ruler no way. Co ty kurwa, jak ruler? O kurwa! To prawdziwy ruler? Mam dwa monitory.
Wiesz.
Ale... Mi, miga... Miga tak wiesz, tak, tak kreski tak się pojawiają. O kurwa, flash.
Dobra, dobra, git, git, git.
Ej, tutaj nie chcę czegoś... Da, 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 skam się, skam się, no, skam się.
Ja przecież robię pułapkę jeszcze. Kamil ma flasza, pamiętaj. Nie ma flasza, to trzeba Z, więc jeżeli ona zacznie... Idź tutaj, idź tutaj może, co? Jak ona zacznie... Jak ona zacznie...
Ale to nie może, nie, nie coś szykuje po prostu, czy nie?
Dobra.
Ale nie, aha, bo ty chcesz, że on... Okej, ja wiem, o co ci chodzi, że ona wskoczy w tego buffa, tak?
Tak, tak, tak. I ja napierdolimy, ona nie ma flasza wtedy. I to zrobi. Nie.
Go tam Seju trochę? A nie flasha.
Dobra. Dobra, git.
Okej, wzięła, dobra, zajebiście. I... Nie pomagasz.
No, nie mogę. Ale na red buffie zaczyna, na wiele zaczyna na red buffie.
No tak. No kurwa, monitor mi miga <laughs> cały czas. Kamil bot?
No i wiedzieli o tym, co nie?
No raczej to było, coś mogli się spodziewać, nie na pewno. Monitor kurwa nie działa.
Mm, ma Freeza kolega.
No to ja to frizuję zaraz to, dobra?
Spoko, spoko, spoko. Tak, to raczej będzie wpuszczanie mnie w ganka, albo chociaż, chociaż teraz przynajmniej od razu agro, to jestem bench tego agro.
Ja, ja mam low trochę. Jakbyś mi pomógł z tymi golemami, to mam czwórkę, nie?
Dobra.
Da, dzięki.
Tak, ciszę.
Ja od niej podejdę, nie? Ona nie szukała, także uwaga.
Tak, tak, tak. Jak było to Kamil, to biłem Kamil ogólnie. Jeżeli nie będzie Kamil, to biłem Seju, co nie? Ale pewnie wejdzie.
Jeżeli, będzie, jeżeli bijemy kamień, tak, to, to jeżeli wejdzie kamień, to bijemy kamień. Tak, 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 tak. Czekam trochę dalej. Czekam. Wchodzę.
Masz ją? Masz ją chyba. Dobra. I już jest git.
Bo zostałem, zostałem, tak, Kamil mid, Kamil mid, spokojnie.
Nie, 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 nie. Super.
Ja Kha'Zixem mogę wykarać solo, także spoko. Biegnę w topa znowu, dobra?
No gra mega agro. W sensie ona, wiesz, ona wchodzi...
No, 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 no gra, gra, gra. A ty odskalujesz, nie? W chuj, ty odskalujesz w ogóle cały team enemy.
Znaczy ja, ja po prostu też nie chcę ryzykować, że to się wyjebie, dlatego nie, nie fokusuję się.
Kamil bot, Kamil bot, Kamil bot, Kamil bot.
Okej, to było też agro.
Weź po prostu nie daj to dopuszczać jej, nie?
Ignite'a. Ja wypierdolę tak, żeby się ją zabił na spokojnie, weź sobie ją.
E, si, si. Mo mogę ją zrobić, tak? Dobra.
A to tak, to bierz, bierz.
Da, dalej, dalej fryzujesz? Można fryzować tu będę cały czas w okolicach topa.
A tak, jest, jest okej, jest okej.
Dobra, git, git. I one solo bolo. Legion W C.
To jest chyba freeze, co?
To, to jest, to jest...
Nie, to nie jest, nie, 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 bo doszło.
Nie, bo slow, bo creep, okej. No to taki slow push.
A ja sobie do, dopuszuję teraz, po prostu przepuszuję to.
Ja, ja to, ja to zasekuruję, nie? Na next fali. Tak? Nie, na następnej jeszcze.
No to ja tam dopuszuję, mam grzyba.
A, dobra, to git. No, kurwa, Kamil w dżungli jakaś O P jest chyba. Trzeci level ma ten Ezreal, kurwa. No będzie full useless.
Mis jest fine, to jest ważne, ja jestem do przodu, coś do, do przodu, to jest, wiesz, my to grę cukierniemy, więc wiadomo, są noby. Taki.
Kamil bot side. O, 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 robię smoka.
Okej.
O, to się wypierdalam. Okej, żyję.
Chyba w pierdol zgarniamy, ale... Mamy smoka.
Ale kontrolowany wpierdol, to ważne.
No zero zero cztery ma. Ruler nas wydyma chyba. Tam będzie Kamil z bazy od razu mogła iść, nie? Może mieć szóstkę. Jest.
Jest, dobra.
Ale bez szóstki.
Chodź.
Normalnie? Chodź, suczko? Ja pierdolę, nie, nie wierzę. No to jest po prostu ten koreański Teemo. O! Ja pierdolę, nie no, na, nasrałem się na pysk, nie?
<laughs> Kamsahamnida!
Gdzieś tu jest Sejuani?
Jeszcze chyba weź może kardio.
Gdzieś tu jest.
Jest tutaj.
Jest. Biega, świniak. Chodź tu, świnko. No masz ją. Idę Heralda, nice. Czy nie, w sytuacji średnio. Weź, puść to, cofnij, wtedy zacznę Heralda, bo...
Tak, dobra.
Bo to nie mogę robić, nie? Jak przyjdzie Blitz z, z Kamilą, to... Kamil robi Heralda, on się, ja się z nim leję od razu, nie? Z bomby.
Oj, to tak ja chciałem trzy sekundy, jeżeli mogę. Nie mogę? Dobra, lecę, lecę.
Nie. Nie ma smajta.
To bierzemy po prostu.
Nie słyszałem historii mama nie w N B A, ale brzmi jak... Bójdy. Bójd na resorach.
Bo wkurwiony leci.
Mam tego Heralda. No bot zgrania taki wpierdol, że aż miło, nie? osiem zero K S, no tak, ale wiecie co, tak by... Powiem tak. No on nas osiem zero, a ja, Kuban cztery zero, ja jestem trzy zero, tak jakby, no wydaje mi się, że jesteśmy lepszy, le, lepsza wartość dla nas. Bo nam nie problem zabić jednego ludka.
Też nie do końca mamy wpływ na to, że ma taki score.
No bot ma jeden dziesięć i dostali level dwa ganka od Kamili, który...
No bo patrzę, patrzę to, że tak, i dżungla, top i mid nie zrobili nic, mają trzy asysty, a bot się miał osiem razy, że dziesięć. To, to po prostu clean, dwa v dwa wpierdol, więc na to nie mam wpływu, ale mam wpływ na to, że wygrywamy resztę mapy.
No i... No...
I skradłeś topa chyba, co?
Tak, będę Heralda topa, ale kiedy?
To...
Jeszcze, jeszcze trochę. Dobra, idę.
Grzyb jeden, może na tego grzyba wejdzie. Nauczkę to pierdolność i autosa. A!
Sam się pierdol.
Radzik?
No, chyba ta. Idę w bot side, znaczy w top side. Daj mi da? Ole.
Wchodzę powoli.
Oj! Kurwa, turbo łapa blistranka, papieska. Ja znów palę gumę. Huknął nam Ezreala. O! Oj, oj, oj.
Bi, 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 kurwo! Przepraszam. Jak się sekundę...
Przepraszam.
Lecę, lecę, lecę.
Dostałeś tysiaka?
Dobra, wyszło jeden za trzech, ale... Okej.
Okej, mam ją.
Ale wziął tysiaka, to jest zajebiście.
No się ze mną wygrywa?
Jedna czeka tutaj, jedna, jedna czeka fajnie. No git, zajebiście wyszło, super.
No i wy, wy, wyczyściliśmy, ty, czy, co jest?
No bo smoki, potem nie, ma, nie mają podejścia do smoków. Dwie minuty gramy Heralda, tego Heralda dajesz mi, ja sobie gra, ja z tym gram pod topa i schodzę, jak, jak puszczę Heralda.
Nie, ja go, ja go wezmę i po prostu będę grał z tobą.
Dobra, dobra, dobra.
To scam nie Korea? Ta. Wszystko to jest blue screen. Ruler dead.
Śmieszy, bo ta Serafin rzuciła przedłużoną markę po mnie, ja bym, wiesz, to nie widzę.
Aha, tak? Okej, nawet nie zauważyłem. Ej, zajebiste w sumie. Chłopki myślą, że wiesz, to nie trafi, a tutaj Teemo. Dlatego Heralda gram, co? Ty puść tego bota chyba, czy chcesz zejść do nas? Możesz zejść.
Znaczy ja sobie teraz po prostu już powolutku grzybuję bota. Więc ja nie kupiłem.
Aha. Znowu laga miałem, ale...
A że normalnie team asystuje, kurwa, go nie ma?
Nie, nie, zlagowo dwadzieścia pingu było przez chwilę. Ja chyba będę Heraldował tego, bo, tego mida, wiesz, tak patrz, ten bot tak...
Dobra, to.
Okej, Blitz Flash. Bijemy się tu?
Ja sobie robię golemy.
To rób, rób. Wyjebałem się. Ja pierdolę. O, dobra, zabił. Nie, to nie w tego chłopka ku puściłem, my bad.
Się chase'uję i...
Gonisz ją?
No tak, ja się...
Ja, ja mam, ona jest dead. Uuu, sto pięćdziesiąt golda z First Strike'a, kurwa, to sporo.
Ładnie. To jest grzybek przygotowany, kurwa, let's go.
Może gdzieś, gdzieś skampisz na tego, nie? Yy, na Drake'a będziemy grali. Co szybko po Akszymarka.
Tak, wiem, wiem, wiem.
Prawdziwy ruler? Nie, nie wiem co prawdziwy ruler, wątpię. Ale nie gra źle.
Ucieka nam da?
Idę. Oj, coś się wylałem.
Ja pierdolę. Jaki, jaki...
Widziałeś ten Blitzcrank odjebał?
Widziałem, widziałem.
Herald, idź tam, idź, idź midem.
A wiem.
Nie, daj radę bez walenia, mówię. Normalnie trzydzieści dni bez walenia konia robię. Najwyżej potem eksploduje kutas na basenie, jak zobaczę, nie? Ale dam radę. No w tamtej grze jakbym grał Kha'Zixem, to byśmy wygrali raczej, wiesz? Jak, bo jak Kha'Zixem mam super clean, mi się wydaje. Tak no, że bez przechwalania się, ale myślę, że jest dobry.
Oboje nie wzięliśmy naszych najlepszych postaci na bank.
No, no, no.
Ja, ja sobie powiedziałem przed Koreą, że gram trzema postaciami, zagrałem tej postaci tam na razie jedną grę.
Tam możecie bufy pobrać jak chcecie, nie? Ale...
O, idę. Idziemy do Shora, co?
No i za dwadzieścia osiem pingu było.
O.
Jaka opinia o Statikk Shivie w tym momencie? Grywalny czy nie?
No spoko. Chyba. Chociaż tam były jakieś nerfy.
Jeszcze były nerfy, to lecę ciebie. To dobrze gra ten Jodę, poczeka tak.
Uuu. Nashor?
No, bez kitu ci ludzie grają, wyczekują wiele bardziej spelem mi się wydaje niż...
No tak, na, na, na też tak robił właśnie, że on czekał tak by z dzitką. Nie, to jest chujowe, powinniś iść.
Rób, rób Nashora, rób Nashora po prostu.
No, rób, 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 rób. Albo ty nie, ty nie rób.
Nie, zawsze sobie dam grzyby, spoko. Nie mogę przejść. Nie, chyba jest mówię, że git. Chciałem trzydzieści stopni prawie. Spokojnie, ale chociaż jest okej.
Tak? Ile, ile masz stopni? trzydzieści?
Nie, może miałem prawie trzydzieści.
A teraz ile masz? Sprawdzić po grze? Bo ciekaw jestem w sumie.
Teraz na pewno dużo mniej, bo już jest chłodny i nie napierdala słońca od lewej i prawej.
To będziemy i tak zmieniać tego, czy wyjebane?
Nie wiem, no wydaje mi się tak.
Bo, bo, bo mi się podoba to, okej.
Normalnie Teemo po śmierci dwóch zajebał, tak o, jeszcze... Ej, jest jakaś strona, gdzie dobrze winratio itemów?
Tak. A nie jak się nazywa?
Gra Static Shiva.
LOL Analytics.
Nie, ogólnie, czy znasz jakiś winratio na przykład Statikk Shiva na Teemo?
Kurwa, co? Na pierwszy item w sumie, nie? No.
O, pierwszy to właśnie tak...
Ale to jest dobre, ale to jest dobre na czempionach, które dużo dashują.
Czemu? A, bo dodaje im więcej tego.
Bo, bo, bo ładuje, ładuje ładunek.
Okej. Nie mam zoni jeszcze. O kurwa, podniosę ją.
Co jest?
A ty co, Koszko, tutaj robisz?
Pomocy?
O, babaku. Ja blinduję Kajsę.
Jestem dead chyba. Ty żyje?
Ja zblindowałem Kajsę, że przeżyłeś, ale no...
No, no.
Shutdowna.
Zniknęła, jebana.
Ech.
No, no teammate nam zrobili robotę, nie? Nikt nie szedł do nas, ale chuj.
No dobrze, to sobie wiesz, puszowali.
Oj. A nie miała skoku? No kurwa! Dobra. I znowu R-kę mam.
O, dostał skróty.
dwadzieścia jeden killi, znaczy dwadzieścia.
G.
Gdzie?
Ale tam było siedemnaście, no i powiem, że no...
Static Teemo na dwa i pół tysiąca gier ma trzydzieści dziewięć procent ratio. To trochę podniosłeś.
O. Nie, nie dokończyłem, tego wygraliśmy.
A bez kitu, no nie, nie dokończyłeś nawet.
Było czterdzieści, M R z dupy, już nie da się grać. Tak powiem.